Serdecznie witam. Dzisiejszy fragment Ewangelii Świętego Mateusza pochodzi z rozdziału 18. Będą to wersety od 21 do 35. Werset 21. Tote proselthon ho Petros eipen auto, Kyrie, posakis hamartesei eis emecho adelphos mu kai afeso auto, heos heptakis? Wówczas przyszedłszy Piotr powiedział jemu, czyli Jezusowi. Przetłumaczylibyśmy, zapytał Jezusa, ponieważ będzie tutaj zdanie pytajne. Kyrie, Panie, posakis, ile razy hamartesei eis emecho adelphos mu, jeżeli zawini wobec mnie brat mój, kai afeso auto, i odpuszczę jemu. Heos heptakis, drugie pytanie, czy aż siedmiokrotnie? 22 werset. Legei autocho Jezus, u lego soi heos heptakis, alla heos hebdo mekontakis hepta. Mówi mu Jezus. U lego soi, nie mówię tobie heos heptakis aż siedmiokrotnie, ale heos hebdomekontakis, czyli siedemdziesięciokrotnie hepta 7. Czyli 77-krotnie byśmy przetłumaczyli na język polski. Język grecki, tu może kryć się pewna trudność w tłumaczeniu. Jeżeli byśmy literalnie przetłumaczyli hebdomekontakis, to jest 70 razy hepta 7. A to nie jest 70 razy 7. Tutaj by była inna konstrukcja. Wtedy trzeba by hebdomekontakis epihepta powiedzieć 70 razy 7. A to jest 70 razy 7, czyli 77 razy, z tym, że ta końcówka razy, ona jest dołączana do liczebnika 70. Ale tutaj jasne jest, że chodzi o 77 razy. Czasami w niektórych tłumaczeniach no błędnie jest tłumaczone, że 70 razy 7. No, literalnie to byśmy przetłumaczyli 70 razy 7, ale sens grecki to jest, że 77 razy. 23 werset. Dia tuto homojotche he basileia ton uranon anthropo basilei, hos ethelesen syn arai logon meta ton dulon autu.
Dia tuto, ze względu na to, z tego powodu homojotche jest podobne, tutaj homojo, być podobnym, upodobnić się, to jest takie klasyczne wprowadzenie przypowieści. Jezus z tego pytania świętego Piotra chce je zilustrować pewnym przykładem z życia wziętym, przykładem z życia z polityki, można powiedzieć, ponieważ tutaj Królestwo Niebios, czyli Królestwo Boże, podobne jest antropo basilei, człowiekowi królowi, czyli do człowieka, który jest królem. Hos etelesen, który zechciał, chciał, telo, syn arei logon. Syn airo to jest zebrać, powiedzieliśmy po polsku tak brzydko, do kupy, zgromadzić razem, podsumować, można powiedzieć, logon. Tu logos w tym znaczeniu ma ten sens semicki, właśnie sprawy, rzeczy, ustalenia, czyli chciał podsumować rachunki, czy zrobić podsumowanie, zrobić remanent, rozliczyć się. Metaton dulon autu, ze swoimi. Dulos to jest sługa bądź niewolnik, zależy od kontekstu. Zresztą w starożytności bardzo często sługa był właśnie niewolnikiem, zwłaszcza w tej relacji wobec króla. Słudzy króla to byli często jego niewolnikami. Poddani byli w wielu bliskowschodnich kulturach uważani za niewolników, część, własność władcy, króla. A więc ze swoimi sługami, czy ze swoimi niewolnikami. 24 werset. Axamenu de autu syn airein pros enechthe auto heis ofeiletes merion talanton. Gdy zaczynał, archo to jest rozpoczynać, gdy on zaczynał, tutaj jest ten genitivus temporis, gdy on zaczynał syn airein rozliczać się, pros enechthe auto, prosfero to jest przyprowadzić. Tutaj został przyprowadzony. A więc zauważmy, że nie przyszedł, ale został zmuszony, skłonili go inni, został przyprowadzony do niego jeden ofeiletes, dłużnik, ofeileo to jest być komuś coś winien, ofeiletes jest dłużnik, merion talanton. Dłużnik dosłownie 10 tysięcy talentów.
To jest takie słowo myrias greckie, myrias w genetywie myriados, po polsku mówimy miriady. Miriada to jest 10 tysięcy, czyli jedynka z czterema zerami. W języku polskim obecnie nie mamy tego jednego określenia na 10 tysięcy. Mamy 10 tysiąc, a później już mamy milion. Natomiast właśnie 10 tysięcy to jest ten mirias. A więc winien 10 tysięcy talanton, talentów. Talent to była miara ciężaru, który jeden człowiek silny mógł udźwignąć. I tutaj mówiono o talentach srebra bądź talentach złota. W domyśle chodzi o talenty srebra bądź złota, a więc 10 tysięcy talentów, to wyobraźmy sobie, to jest to, co 10 tysięcy silnych mężczyzn może nieść na swoich ramionach. A więc suma niewyobrażalna jak na tamte warunki. Tego typu sumy jedynie pojawiały się w relacjach politycznych jako danina, którą jakaś kraina, jakieś królestwo innemu musiało spłacać. Natomiast w indywidualnych relacjach międzyludzkich one nie pojawiały się. A więc jest to suma niewyobrażalnie wielka. 25. werset. Me echontos de autu apodunai, ekeleusen auton ho kyrios prathenai, kai ten ginaika, kai ta tekna, kai panta hosa echei, kai apodothenai. Me echontos, nie mający, autu, nie mają, gdy on nie miał, byśmy przetłumaczyli, apodunaj, aby oddać, tu jest infinitivus finalis, aby apodidomi to jest oddać, zwrócić, aby zwrócić. Ekaleusen rozkazał, tu chodzi teraz tym podmiotem rozkazującym jest ten król, ekaleusen auton ho kyrios, pan rozkazał, prathenai. To jest czasownik piprasko w aoryście. To jest forma jońska od pernemi, który oznacza sprzedać, ale u Homera odnosi się tylko do sprzedaży niewolników. Później również do jakichś bardzo ekskluzywnych towarów, czy też nieruchomości. Zresztą też w niektórych kontekstach pojawia się jako w odniesieniu do sprzedajnych polityków, a więc sprzedaż w relacji do człowieka. Ktoś, kto sprzedajny polityk, też właśnie używano tego czasownika w tym kontekście. Tutaj w tym tutaj naszym tekście chodzi o sprzedanie go jako niewolnika.
Kai ten ginaika i żonę, czy kobietę, i w domyśle jego, kai ta tekna i dzieci, potomstwo, kai panta hosa eche, i wszystko to, co miał. To wszystko sprzedał, kai apodothenai i znowu apodidomi to jest zwrócić, tutaj w formie biernej, by został zwrócony, aby odzyskać dług, aby ten jego dług po sprzedaży tego wszystkiego, tego człowieka, jego całej rodziny, jego majątku, żeby odzyskać dług. 26 werset. Peson uncho dulos pros ekinei auto legon, makrotchimeson ep emoi, kai panta apodoso su. Peson upadłszy, pipto to jest upaść, upadłszy sługa pros ekinej, to jest właśnie proskinesis, czyli paść na twarz, dotykając czołem ziemi, padł na twarz auto i przed nim, mówiąc makrothimeson ep emoi. Makrothimeo to znaczy być cierpliwym. Makros to jest duży, tchime to jest siła życiowa, tchnienie, też serce, a więc być wielkodusznym, ale w tym znaczeniu, że dać komuś czas, nie ściągać od niego natychmiast tej należności, czyli miej tą cierpliwość wobec mnie, wielkoduszność. Kaj panta apodososoi i wszystko oddam Tobie. Domyślamy się, że to jest niemożliwe, ponieważ sumy 10 tysięcy talentów <laughs> nie zgromadziłby w swoim życiu jeden człowiek. Tym bardziej to jest sługa lub niewolnik. 27 werset. Splanchnistcheis de ho Kyrios tu dulu ekeinu apelisen auton kai to daneion afeken auto. Splanchnizo to jest splanchnizo, to jest splanchnis to są wnętrzności, a więc poruszyły się jego wnętrzności, w sensie, że doznał wzruszenia, wzruszywszy się ho Kyrios tu dulu, pan tego sługi, na tą wielką prośbę uniżoną, no, bardzo się wzruszył. Ekeinu, apelisen auto, apolio to jest odwiązać, wypuścić go.
Uwolnić, uwolnił go. Kaj to daneion afeken auto. I dług, daneion to jest dług, jeden z synonimów, ofeilema jeden, bądź daneion, dług odpuścił jemu. A więc widzimy wielką, ogromną wielkoduszność, nie tylko zmniejszył, ale w ogóle anulował, byśmy powiedzieli dzisiejszym językiem, ten jego należność. 28 werset. Exelthon de ho doulos ekeinos heuren hena ton syndulon autou, hos ofeilen auto hekaton denaria, kai kratesas auton epnigen legon, apodos eiti ofeileis. Exelthon wyszedłszy sługa, gdy sługa wyszedł, ten ów sługa, heuren hena ton apodulon, syndulon autu, znalazł, napotkał jednego ze współsług, czy współniewolników swoich. Hos ofeilen auto, który był winien, ofeileo to jest być komuś winien, był mu winien hekaton denaria, 100 denarów, a więc można powiedzieć 100 dniówek. No jest to suma licząca się przynajmniej 3 miesiące pracy, ale niewspółmiernie mniejsza niż te 10 tysięcy talentów zresztą. Kaj kratisas auto i chwyciwszy go, pochwyciwszy go, epnigen legon. Pnigo to jest dusić, dławić, to jest spowodować, że powietrze nie dopuszczało, to samo gotować coś pod przykryciem, czy też utonąć, ale w tym kontekście to jest chwycić rękoma za gardło, byśmy tak powiedzieli. Chwycił go za gardło rękami, mówiąc: apodos, oddaj, eiti ofeileis, jeżeli coś jesteś winien. Bardzo krótkie polecenie. 29 werset. Peson u ho syndulos autu, parakalei auton legon, makrothymeson ep emoi kai apodososoi. Peson upadłszy, znowu mamy pipto, podobna czynność którą wobec tego króla, ten współsługa też upadłszy, współsługa jego, parakalei auton, prosi go, parakaleo to jest prosić, po dzień dzisiejszy parakalo w języku greckim, znaczy poproszę, taki zwrot grzecznościowy. Prosi go, mówiąc, makrothymeson epemoi, miej cierpliwość nade mną. Znowu ten czasownik makrotchymeo, który wówczas, w którym on zwrócił się do króla, teraz ten współsługa zwraca się do niego. Bądź cierpliwy nade mną, kaj apodososoi, a oddam tobie. 30 werset.
Hode u ethelen alla apelthon ebalen auto eis phylaken heos apodo to ofeilomenon. On zaś nie chciał. Al apelthon, ale odszedłszy ebalen auton, wrzucił go, czy posłał go eis phylaken pod straż. Można przetłumaczyć, wtrącił do więzienia, ale tu raczej chodzi o to, że posłał go pod straż, nakazał go pilnować, heos apodo ofeilom, aż nie odda to, co jest winien. Czyli w jakiś sposób, gdyby oczywiście wtrącił go do więzienia, to on by już nie mógł tam pracować, ale tutaj posłał go pod straż. Ktoś ma go pilnować, jest zobowiązany, o, ty masz teraz pracować tylko dla mnie. Wszystko to, co wypracujesz, przyjdzie na poczet mojego długu. To jakby taki nakaz komorniczy, przymus komorniczy wobec tego człowieka. W sposób oczywiście bardziej surowy niż w czasach dzisiejszych. 31 werset. Idontes do un hoi synduloi autu ta genomena elipetchesan sfodra kai elthontes die safesan to Kyrio auton panta ta genomena. Widząc więc hoi syndulo współsłudzy jego, ta genomena, rzeczy, które się wydarzyły, całą tą sytuację, to jest imiesłów rodzaju nijakiego w liczbie mnogiej, od ginomai stać się, to co się stało, te rzeczy, które się stały. Elipetchesan sfodra. Lipeo to jest zasmucić się, zgryzotę jakąś, doświadczyć zgryzotę, zasmucili się bardzo sfodra. Kaj elthontes i poszedłszy, diesafesan to Kyrio. Diasafeo to jest wytłumaczyć, wyjaśnić. To znaczy nie tyle donieść, oni nie donieśli, tylko po prostu podzielili się z Panem, z tym królem właśnie całą tą sytuacją, która zaistniała. Wytłumaczyli całą tą sytuację. To Kyrio heauton, ich panu, panta ta genomena, wytłumaczyli wszystkie te rzeczy, które się stały. 32 werset. Tote proskalesamenos auton ho Kyrios autu legei auto. Dule ponere. Pasanten ofeilen ekeinen afeka soi. Epi parakaleseos me. Epi parakalesas me. Epei parakalesas me. Tote proskalesamenos, wówczas przywoławszy, proskaleo, przywoławszy auton go, tego sługę, ho Kyrios autu legei auto. Pan jego mówi mu, dule ponere, sługo zły.
Pasan ten ofeilen, cały dług, całą powinność, to co byłeś winien, ekeinen, ową, chodzi o te 10 tysięcy talentów, afeka soi, afiemi to jest odpuścić, odpuściłem tobie. Epej parakalesas me, skoro prosiłeś mnie. 33 werset. Uk edei kai se eleesai ton syndulon su hos kago se eleesa. Czy nie edei, dei to jest być coś, należy coś zrobić, powinno się coś zrobić. Czy nie powinieneś również ty, eleesai, eleeo to jest zmiłować się, zlitować się, ton syndulon su nad swoim współsługą, nad twoim współsługą, hoska go se eleesa, jak ja zlitowałem się nad tobą. 34 werset. Kai orgistheis ho Kyrios autu, par edoken auton tois basanistais heos u apodo pan to ofeilomenon. Kai orgistheis, orgizować jest wściec się, zdenerwować się i wkurzyć się, wściekłszy się, uniósłszy się gniewem, pan jego oddał, wydał go, to jest basanistais. Basanistes to jest ten, który torturuje, udręczy, stróż, który pilnuje w więzieniu, a więc strażnik więzienny, ale z tą nutą okrucieństwa, a więc tym, którzy dręczą, aż nie odda Pan wszystkiego, całego ton ofeilomenon należnego, całego długu. I 35 werset. Hutos kai ho pater mu, ho uranios pojesej himin, ean me afete hekastos to adelfo autu, apoton kardion himon. W ten sam sposób, hutos tak samo i Ojciec mój niebieski pojesej himin uczyni wam, ean me, a jeżeli nie odpuścicie, nie darujecie, hekastos, każdy to adelfo bratu swojemu, apoton kardion himon, z serca waszego.
Tutaj Jezus dodaje jeszcze jeden bardzo ważny szczegół. Nie tylko chodzi o to, żeby przebaczyć, darować, odpuścić, tak jak mówił Piotr, ale odpuścić z serca, czyli nie trzymać tej urazy, ponieważ wszystko to, co dokonuje się w relacji między Bogiem a mną, mną a drugim człowiekiem, najważniejsze jest to, co się dzieje w moim sercu. Nie to, co na zewnątrz. Na zewnątrz oczywiście to, co jest na zewnątrz, jest pierwszym krokiem, natomiast najistotniejsze, rozstrzygające jest to, co się dzieje w moim, twoim sercu. Bardzo dziękuję.